No, poziom emocji rośnie, proszę Państwa. Rośnie. Tu już mamy dwa piętra wyżej, ale chcieliście swoje zaoszczędzone pieniądze wrzucić w Hiszpanię. No to macie mieszkanko za czternaście tysięcy, sto dziesięć metrów. Trzy sypialnie, kuchnia, łazienka. Centrum Albajdy, centrum Albajdy w super, super dzielnicy. Powtarzam, jak ktoś przyjedzie, to osobiście go oprowadzam. Ja zawsze tą metodę robię, że wchodzimy do najbliższego baru, pytamy się, kto tu mieszka. Ja to już zrobiłem, sprawdziłem. Te mieszkanie miało tu przeciek, u góry jest już naprawione, czyli zamalować, zrobić. Oczywiście balkonik, oczywiście blisko do centrum Starego Miasta. Widoczki dookoła góry i swobodny dojazd autostradą. czternaście tysięcy, a może jeszcze coś uczkniemy. I takie będę mieszkanka teraz sprzedawał. Także zapraszam, dzwońcie, piszcie pedro sześć osiem małpa tlen kropka p l lub plus trzydzieści cztery sześć trzy cztery osiemset dwa czterysta dziesięć. Będą też domy, będą tereny. Mamy dobre wejście i będziemy na tym wejściu bazować. Tu można wejść, mieszkać.